Dobra, słuchajcie, na zimno, znaczy na zimno, na szybko chciałem powiedzieć, na zimno, moi drodzy, też. Jest mróz dzisiaj, za dnia było gdzieś tak z minus pięć. Powiem wam, jest dla mnie zaskoczeniem. O, niech trochę tam, słyszycie, popompuję. Jest bardzo zimno, zima w końcu nastała. Widzicie, mróz jest wszędzie. Właśnie dzisiaj mamie musiałem termostat w autku wymienić, bo się nie dogrzewało. Jeszcze mnie czeka wymiana świec. Natomiast co możecie zobaczyć tutaj? sześćdziesiątka ma wymienioną pompkę paliwową, tą ręczną, którą przed chwilą pompowaliśmy. Tata zauważył ostatnio, że z ciągnika ubyło prawie piętnaście litrów paliwa. To jest dużo. Okazało się, że właśnie ta pompka paliwowa lała, przez co też się ciągnik wcześniej zapowietrzał i bardzo ciężko palił. No wiadomo, jak zapowietrzony, to ma, nie ma siły odpalić. Stał teraz przez, no chyba tydzień albo lepiej. W nocy było minus paręnaście stopni. Zobaczymy, moi drodzy, jak on odpali. Albo też nie, moi drodzy, bo nie chcieliście, żeby tak mówić. Gaz do dechy i próbujemy. Ale sadzą pluje. Będzie gadał czy nie gada? O! Ciężko, ale zagadała maszyna. Ogólnie pompa wtryskowa, wam powiem, że przydałaby się wybrać na stół, sprawdzić, czy jest z nią wszystko ok, bo jest zalana, widać po niej wycieki. Ciekawi mnie, czy jest jeszcze w niej w ogóle olej, czy może już sama ropa. My natomiast wjeżdżamy, ponieważ prawe koło hamuje. Słyszycie zresztą, że on tak ciężko trochę idzie. Trzeba wziąć i popuścić ręczny. No i przygotować zestaw pod przegląd, czyli ciągnik z przyczepą, ponieważ no trzeba zrobić przegląd, bo się skończył. Maszyna do smogu zaraz mi pewnie upierniczy trochę w garażu. Tum, tum. Rozwalone koło pasowe. Dobra, jak widzicie, no na strzała to to nie pali. Nie wiem, czy wyjąłem kluczyk, chyba nie. Zamykam garaż, bo mi ciepłe powietrze ucieka. Od razu z bani zobaczymy, jak odpali trzydziecha. Co mnie też dość ciekawi, bo trzydziecha pali w sumie lepiej zawsze. Jutro będę nią jechać na zrobienie tura. Tu widzicie, rama stoi. Dołożone ucho do siłownika.
Tłumik został ostatnio podmalowany, to tak swoją drogą, bo malowałem też lusterka, ale ich nie ma. Ale my teraz sprawdzimy, jak odpali trzydziestka. Czy honor będzie zachowany chociaż przez ten ciągnik? Pompa jest rozłączona. Dobra, dajemy gaz. Gdzieś tyle gazu ręcznego damy do dechy, nie będziemy grze- grzali świec. I zobaczymy, jak ten zagada, a ile zakręci. Aj. No, rozrusznik pada. O, skwierczy. O! Ale gada. Rozrusznik, widzicie, nie chce z nami rozmawiać. A to ile? Z dwóch obrotów? Niech jak tylko nabrał rozpędu. Kurde, fajnie. Chcę go przestawić, chciałem go podładować trochę właśnie, bo widzicie, co się dzieje. Czekajcie. Dobra, zgasło. Przestawimy go tutaj, bo się źle chodzi. Rozrusznik trzeba oddać do regeneracji. Widzicie, fajnie chodzi. czternaście trzy, czternaście jeden już. Volta. Niech se postoi trochę popyrka. O, już czternaście trzy. Nawet było czternaście i pół volta. Niech sobie chwilę ciapek popracuje. Szkoda mi go od razu gasić. Ło. Przewód od prądu to gorący. No niestety. A jak ten? Nie, tylko ten się zagrzał. Dużo prądu wpierdzielił, a słabo odpalił. No niestety, na tym rozruszniku został wymieniony elektromagnes przez tatę, ale wydaje mi się, że jeszcze tam będzie jakiś spory problem z nim. Ale widzicie, odpala, gada, pracuje. Być może przerzucę dzisiaj jeszcze na szybko, na szybko obrotowy rozrusznik, żeby jutro mnie wpadka nie żadna nie zaliczyła. Ale to już inna sprawa. No dobra, niech sobie chwilę popracuje, no bo jak słabo zapali, to żeby zara chciał w ogóle zapalić. Ale ładnie chodzi, zobaczcie, ładnie, bez dymka. Tyle, że rozrusznik, no, kaput.